Państwa bardzo serdecznie na spotkaniu z liderem Solidarnej Polski Zbigniewem Ziobro. Przywitajmy go brawami. Jest z nami także lider naszego okręgu toruńsko-włocławskiego, pan Przemysław Przybylski. I niezmiernie miło tak z drugiej strony Kujaw gościć wiceprezydenta Inowrocławia Ireneusza Stachowiaka, który jest szefem, liderem w okręgu bydgoskim. Państwo długo czekaliście.
Perspektywy właśnie Warszawy, czyli takiej, na jakiej zwykle patrzą politycy tutaj do Was przyjeżdżający, nie wyłączając mnie, ale właśnie widzenie też Polski i spraw i trudów codziennego życia poprzez rozmowy z Wami jest z Państwem, Waszymi przedstawicielami, samorządowcami, tutaj nasz przedstawiciel pełnomocnik pan Jan Stocki, któremu bardzo dziękuję za zorganizowanie dzisiejszego spotkania i budowanie stołku Solidarnej Polski. Otóż to wszystko jest niezwykle, niezwykle pouczające. Jeśli politycy mają głowy otwarte i nie są zapatrzeni tylko w czubek własnego nosa, to mogą z takich wizyt wiele wyciągnąć. I przed chwilą też dziennikarzom tutaj mówiłem, że byłoby dobrze, gdyby premier Donald Tusk nie zamykał się w swoich gabinetach wśród ludzi, którzy mu klakują, biją brawo. Zechciał wysłuchać czasami opinii ludzi rozsądnych, polityków różnych opcji, z którymi się spotykałem, którzy dzisiaj nie mieli do powiedzenia wiele takich cierpkich też uwag na temat bardzo trudnej kondycji polskich samorządów, braku pieniędzy na kolejne inwestycje i zadania, jakie rząd przekazuje polskim samorządom, czy na poziomie miasta, czy na poziomie starostwa, a potem niestety nie przesyła na te zadania pieniędzy, a bez pieniędzy z pustego Salomon przecież nie naleje, nie da się realizować inwestycji, zadań, jeśli tych pieniędzy nie ma. Szanowni Państwo, pozwólcie na taką refleksję, bo chciałbym, aby nasze spotkanie, no nie jest przewidziane na długi czas, miało też tą swoją dynamikę i było związane również z Waszym udziałem, Waszymi pytaniami kierowanymi do mnie czy do nas tutaj obecnych, przedstawicieli Solidarnej Polski. Ale pozwólcie, że nim to nastąpi, podzielę się z Wami taką refleksją z perspektywy tego, co dzieje się dziś, można powiedzieć, w Polsce, co obserwujemy na co dzień, co też pewnie i wiele z Państwa przykuwa uwagę, wielu z Was i bulwersuje, bywa, że burzy gdzieś tam w głębi serca. Otóż jest taki paradoks, mówię to jako były minister sprawiedliwości, prokurator generalny, paradoks dzisiejszych czasów, taki obraz, symbol tego, co dzieje się w tym państwie, albo co się dziać powinno, a nie dzieje się tak naprawdę, mianowicie zestawienie dwóch wyroków. Z jednej strony mieliśmy dopiero co wyrok w sprawie najgroźniejszego w historii Polski gangu, mafii pruszkowskiej.
I dowiedzieliśmy się, że większość tych panów w grubych karkach i wytatuowanych od stóp do głów, łącznie z tatuażami na powiekach, to są niewinne owieczki. To w zasadzie skrzywdzeni ludzie przez aparat ścigania polskiego państwa, którzy przez przypadek chyba znaleźli się w więzieniach, a dziś będą mogli domagać się odszkodowań za to, że tam trafili. Natomiast mamy przestępcę, bo ten wymiar sprawiedliwości niezwykle sprawnie się uporał z innym przypadkiem, który zajął naszą uwagę wczorajszego wyroku w sprawie studenta Antykomora, młodego studenta anglistyki, człowieka cieszącego się dobrą opinią, który może z racji młodzieńczej fantazji trochę przekroczył granicę wolności słowa i zbyt szyderczo śmiał się z urzędującego prezydenta Bronisława Komorowskiego. Zresztą nic innego nie robił, jak to, co często było adresowane do jego poprzednika, świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego, gdzie śmiech czy próba ośmieszania, czynienie groteski z jego funkcji i jego zachowań było przecież rzeczą na porządku dziennym nie tylko w internecie, nie tylko studentów, ale też i dominujących mediów. I oto mamy dwa wyroki. Z jednej strony niezwykle sprawny, szybki aparat i pokazanie siły państwa skazuje się młodego studenta, piętnując go jako przestępcę. I z drugiej strony mamy wyrok w sprawie groźnych bandytów, o których wszyscy wiedzą, że nie są owieczkami, gdzie stwierdza się, że to w większości osoby zupełnie niewinne. To rodzi się pytanie, kto w takim razie? Kto wysadzał te samochody w Warszawie? Kto wykonywał i zlecał wykonanie egzekucji w ramach grup przestępczych, które się rozstrzeliwały Wołomina i Pruszkowa? Kto wymuszał haracze od restauratorów w Warszawie czy innych przedsiębiorców? Kto organizował struktury zorganizowanej przestępczości, handlu na dużą skalę narkotykami? Kto to wszystko robił? Krasnoludki? Pewnie dowiemy się za czasów rządu Donalda Tuska, że to robiły krasnoludki. Rozszerzone przekonanie, że jak się idzie do sądu, to nie będzie wyrok ustawiony za łapówkę, tylko to będzie uczciwe, obiektywne rozpoznanie sprawy i sporu. A jak można takie przekonanie w Polsce mieć gdzieś tam w głowie, jeśli słyszy się rozmowy prezesa Sądu Okręgowego w Gdańsku, który za sprawą prowokacji dziennikarskiej pokazuje swoje prawdziwe oblicze i myślenie o niezawisłości, gdy dzwoni urzędnik przedstawiający się jako, czy człowiek przedstawiający się jako urzędnik kancelarii premiera, jest gotów rozmawiać na temat niezawisłych rozstrzygnięć sądowych i ustawiać decyzje zgodnie z ewentualnym życzeniem władzy.
Czy to są niezawisłe sądy? Czy to są uczciwe sądy? Czy taki człowiek, który prowadzi taką rozmowę, jakby nigdy nic, jakby to była taki normalny chleb powszedni dla niego? Czy każdy myślący człowiek zada sobie pytanie, czy to jest pierwsza taka rozmowa? Czy gdyby na niższych szczeblach polskiego państwa byli też, są tacy prezesi, tacy sędziowie, do których ktoś ma właściwy telefon i wykona i powie, no wiesz, albo wie pan, przydałoby się, aby tą sprawę przyspieszyć, albo załatwić tak lub inaczej, dać sędziów, do których można mieć pełne zaufanie, że wydadzą właściwy, poprawny wyrok, ale niekoniecznie sprawiedliwy wyrok. 3 miliardy zainwestowane. Gdzie te pieniądze, rodzi się pytanie. Ten rząd, jak żaden inny wcześniej, dysponował gigantycznymi pieniędzmi na budowę autostrad. Kiedy Donald Tusk w 2007 roku w Sejmie składał obietnicę, że wybuduje całą sieć dróg autostrad przecinających Polskę wzdłuż i wszerz, kiedy obiecywał, że zbuduje kolej wielkiej prędkości w Polsce, to ja mu wierzyłem. Jeszcze byłem wtedy posłem polskiego parlamentu. Ja patrzyłem na to, co on mówi, z pewną zazdrością, powiedziałbym. Bo myślałem sobie, że ten facet jest w czepku urodzony. Przejął państwo, kiedy wszystkie wskaźniki gospodarcze pięły się w górę, przejął państwo z dużymi dochodami, przejął państwo, które uzyskało jeszcze w tym czasie gigantyczne pieniądze z Unii Europejskiej. Tylko dobrze gospodarować. I mógł być tym, można powiedzieć, przysłowiowym Kazimierzem Wielkim naszych czasów. Zbudować autostradę wzdłuż i wszerz, zbudować szybką kolej, przejść do historii naszego państwa jako człowiek, który pchnął Polskę na wielki postęp cywilizacyjny. Ale co zrobił Donald Tusk? Otóż rekord świata, jaki można powiedzieć obserwujemy, to fakt, że działanie, stawiając na uczciwą pracę, może przynieść to dobre wyniki dla nas wszystkich. Może to stworzyć nową perspektywę dla Polski i dla Polaków. Ale to musi być naprawdę inny rząd, to muszą być inni ludzie. To nie mogą być tylko i wyłącznie specy od PR-u i propagandy, bo nie można Donaldowi Tuskowi odmówić, że tutaj nie jest ekspertem. To jest na pewno inteligentny człowiek. Nieraz go obserwuję, widzę jego wystąpienia. To jest człowiek, który potrafi zdobywać sympatię, który potrafi przekonywać do siebie ludzi, który ma pewien taki osobisty też urok, taką lekkość wypowiedzi. Ale niestety, gdyby on był tak samo profesjonalny w sferze zarządzania, w sferze wielkich inwestycji, w obszarze kreowania rozwiązań prawnych, na przykład jeżeli chodzi o system podatkowy, które zachęcają do inwestycji, to naprawdę trzeba byłoby to temu człowiekowi oddać. Ale tak nie jest. I dlatego, drodzy Państwo, Polsce potrzebna jest zmiana. I dlatego też między innymi, że ta zmiana jest potrzebna i ona musi mieć w sobie też ten element wiarygodności, tego przekonania ludzi, którzy tą zmianę chcą w Polsce przeprowadzić, powstała Solidarna Polska.
Proszę sobie wyobrazić, że złapał pan złotą rybkę i ma pan trzy życzenia. To wszystko. Dziękuję.
Oryginalnie.
Może jeszcze dwa pytania i ja będę odpowiadał na nie. Dobrze?
Panie ministrze, jest takie pytanie. Wiemy wszyscy, że w Polsce się dzieje coraz to gorzej i przez okres 4 lat, przez okres jeszcze tych lat do wyborów pogarszy się sytuacja. Skąd pan weźmie, wchodząc do rządu, skąd pan weźmie na to wszystko, żeby ruszyć, jak to mówią, pospolicie z kopyta? Dziękuję.
I trzecie pytanie, proszę, Maciej Gawrysiak.
Panie prezesie, Maciej Gawrysiak. Panie prezesie, od wielu lat obserwuję nieudane próby państwa polskiego stworzenia kompleksowego systemu pomocy prawnej. No, mamy takie, że tak powiem, malutkie kroczki typu
Nikt nie zadał mi nigdy trudniejszego pytania niż to złotą rybką. Czy ja... Tak. Więc oczywiście moja wyobraźnia też nie zna granic. Mógłbym różne życzenia do tej złotej rybki skierować. Gdybym wykazał się sprytem Donalda Tuska, to bym powiedział, państwa życzenia są moimi życzeniami. I w ten sposób rzecz przedstawił. Ale ja wolę niż do złotej rybki kierować życzenia, bardzo bym chciał, by to było możliwe, chodzić twardo po ziemi i patrzeć na to, co jest możliwe do osiągnięcia i co jest osiągalne w krótkim, średnim i długim terminie. Bo wiążąc pana pytanie i to drugie pytanie, które tutaj padło, odpowiem w ten sposób. Oczywiście sytuacja gospodarcza staje się coraz trudniejsza. Potencjał, aktywa naszego państwa topnieją wyraźnie, a do tego zwiększa się dług publiczny. Przecież Donald Tusk w sposób rekordowo zadłużył Polskę, tak? To jest fakt nie budzący wątpliwości. Natomiast musimy pamiętać, musimy być silni też pewnym doświadczeniem naszej historii. Dlatego, że w Polsce często są chwytliwe takie hasła: zróbmy drugą Japonię, drugą Irlandię, kiedyś było jeszcze z Koreą pomysł, całkiem niedawno Jarosław Kaczyński mówił drugie Chiny, a ja wam powiem, że nie szukajmy gdzieś tam daleko przykładów. Odwołajmy się do tego, co było na przykład w okresie też 20 lat, zaledwie 20 lat Polski międzywojennej, kiedy sytuacja gospodarcza i geopolityczna Polski była nieporównanie trudniejsza, można powiedzieć tragiczna na tle dzisiejszej. I mimo to udało się mądrym ludziom, którzy nie obiecywali cudów, nie byli dziwakami, nie byli cudakami, tylko byli ludźmi Przesiąkniętymi uczciwością, patriotyzmem i gotowymi do rzetelnej pracy. Jednocześnie mieli w sobie kompetencje i profesjonalizm. Potrafili stworzyć prawie że cuda. Pięcioletni plan wicepremiera Kwiatkowskiego, stworzenie Centralnego Okręgu Przemysłowego, budowa przecież Gdyni, budowa w ciągu 5 lat ponad pół tysięcy kilometrów linii kolejowej łączącej Śląsk z Gdynią, stworzenie 100 tysięcy miejsc pracy. Nie w administracji, jak to Donald Tusk zrobił, chociaż zapowiadał, że on zredukuje administrację, a stworzył ponad 100 tysięcy nowych miejsc pracy w tym czasie powstało. Ale w przemyśle i w usługach. Przecież to wszystko jest faktem niezaprzeczalnym. Szereg tych zakładów, przedsiębiorstw stworzonych w okresie II Rzeczpospolitej w ramach Centralnego Okręgu Przemysłowego, niektóre z nich jeszcze działają, a szereg zostało doprowadzonych do upadłości już po 1989 roku. Tak samo jak choćby te stocznie nasze, prawda? Więc przecież wtedy mieliśmy z jednej strony to choć wydaje nam się historia, ale takie były wówczas realia, hitlerowskie Niemcy po jednej stronie, po drugiej Rosję sowiecką. Toczyliśmy wojny na początku o to, żeby utrzymać naszą niepodległość. Powstania śląskie, wojna z Rosją sowiecką, prawda? Był ciągły stan zagrożenia, musiały być ogromne wydatki budżetu na armię, bo nie było NATO, nie było Unii Europejskiej, było ciągłe zagrożenie. A mimo to, dobrze gospodarząc, nasi dziadowie, nasi ojcowie potrafili odnieść sukces. Drodzy Państwo, ja wierzę w to, że to jest możliwe, żeby to powtórzyć, ale potrzeba odwoływać się właśnie do ludzi o takich kompetencjach i pewnych kwalifikacjach moralnych, bo ja muszę Państwu powiedzieć, że często obserwowałem i to w okresie rządów wcześniejszych i SLD, i teraz Platformy, czasami ludzi bardzo kompetentnych, profesjonalnych. Tylko im brakuje czegoś takiego, co mieli właśnie ci ludzie jak wicepremier Kwiatkowski, jakiego zapału i oddania służbie państwu. Oni są ludźmi świetnie przygotowanymi, kończyli czasami dobre uniwersytety, dobrze rozumieją realia, ale oni nie są skoncentrowani na tym, co zrobić, aby w Polsce działo się lepiej, tylko są skoncentrowani na tym, co zrobić, aby im się wiodło lepiej, im środowiskom. I często żerują niestety na tym państwie. Nie ma takiego myślenia w kategoriach odpowiedzialności za państwo jako pewne dobro wspólne. Nie ma tego patriotyzmu właśnie, który jest w Polsce w zasadzie wyszydzany, ośmieszany. Bo w życiu każdego człowieka ogromne znaczenie ma motywacja, tak jak w sporcie. Prawda? Może być człowiek potencjalnie znakomicie uwarunkowany do tego, aby odnieść sukces w sporcie, a ponosi porażki, bo przyczyna tkwi właśnie w pewnej motywacji, w podejściu do tego wielkiego wyzwania, jakim jest sport. I to może zupełnie różne dziedziny życia, ale podobnie jest z podejściem do spraw zarządzania państwem. Jeżeli traktuje się to państwo jako coś własnego, jako przedsięwzięcie, które jest związane nie tylko z osobistym sukcesem czy ambicjami, ale też właśnie z realizacją jakiegoś marzenia, że mój kraj, moje państwo może iść do przodu, to wtedy te zdolności, ten talent jest właściwie ukierunkowany i wykorzystywany. Ale jeżeli patrzy się, że wszędzie jest cynizm obecny, każdy myśli tylko, jak sobie załatwić i swoje sprawki, prawda? Jeżeli nie ma tego elementarnego poczucia uczciwości właśnie, no to wówczas ten talent ludzki zamiast iść ku dobru wspólnemu jest wykorzystywany, jak to wszystko gdzieś tam, prawda, pozamiatać i pozałatwiać, żeby kieszenie rosły i niektóre majątki gwałtownie szły, prawda, w górę. I to jest właśnie smutna kondycja moralna klasy politycznej w Polsce, bo ja do tego dojrzewam, czy dojrzewałem, czasami nie rozumiałem niektórych kolegów w pełni, kiedy oni podkreślali jeszcze na początku mojej drogi politycznej właśnie tą rolę czynnika związanego z pewnym morale w sferze służby publicznej, ale nie ma dobrej służby publicznej bez właśnie takiego nastawienia, bo wtedy, jeśli tego brakuje, tej motywacji, to pojawia się cynizm, pojawia się wyrachowanie. Politycy zaczynają widzieć, że opłaca się mieć dobre układy z mediami albo ich właścicielami. Jeżeli daje się pieniądze, reklamy, to wtedy ma się dobrą prasę, że te media potrafią z najprzyzwoitszego człowieka zrobić diabła wcielonego, a z diabła wcielonego zrobić świętego, prawda? No bo przecież w 400-milionowym państwie trudno trafić do każdego bezpośrednio, spotkać się, wyjaśnić każdą decyzję. No to niestety to zaczyna się ta cała para iść w gwizdek, a nie w tą realną pracę. Gwizdek, czyli propagandę, w załatwienie rozmaitych interesów. Ludzie widzą, że dobra praca i tak nie ma sensu i to wszystko tak źle się kończy, jak to widać na załączonym obrazku. Dzisiaj rozmawiałem, będąc w starostwie, o cukrowni, która została doprowadzona do upadku, mimo że w państwa regionie, mimo że produkcja cukru była najtańsza w Polsce i była to cukrownia, która była rentowna, przynosiła zyski, prawda? I ta władza z panem ministrem Gradem z Platformy Obywatelskiej doprowadziła do likwidacji tego przedsiębiorstwa, prawda? I teraz Polska, to jest paradoks, w tej sprawie zadawałem niedawno pytanie do Komisji Europejskiej. Polska z eksportera cukru stała się importerem. My kupujemy głównie w Niemczech zresztą cukier, prawda? Setki tysiące ton. Płacimy za coś, co mogliśmy tu i znacznie taniej produkować w naszej ziemi, dając pracę rolnikom czy ludziom, którzy później wytwarzają ten cukier. A dlaczego tak się dzieje? To jest wynikiem właśnie złych decyzji politycznych. Ludzi, którzy nie mieli w sercu tego patriotyzmu, poczucia, że to jest moje własne i nie bronili naszych interesów tak jak należy wtedy, kiedy były prowadzone negocjacje o możliwości wytwarzania w Polsce odpowiedniej ilości cukru. Tak? Bo Unia Europejska narzuciła określone limity, tak jak w przypadku na przykład połowów I rybołówstwa na Morzu Bałtyckim. A więc bardzo wiele zależy, bierze się od głowy polityków. Jeżeli faktycznie podchodzą do swojej pracy z pewną pasją, z oddaniem i traktują to dobro wspólne nie tylko w słowach, ale w swojej codziennej pracy jako cel i satysfakcję, sens, to wówczas może być z tego dobry owoc. Mogą czasami popełniać błędy, ale będzie coś z tego dobrego wynikać. Ale jeżeli podchodzą w sposób cyniczny, wyrachowany, że chodzi tak naprawdę o władzę i o korzyści ich i tych, którzy są ważni, żeby później uzyskać reelekcję, no to musi to mieć złe.